Dlaczego cena tego samego napoju różni się w podobnych do siebie miejscach? Dlaczego? Dlaczego? Rozmawiałem ostatnio z kumplem i zapytał mnie, dlaczego tak jest, że jak idzie promenadą i co wejdzie do jakiejś knajpy, to cena tego samego napoju, załóżmy piwa, różni się od siebie kilkoma złotymi. Tutaj za dwanaście, tutaj za szesnaście, tutaj za dwadzieścia. A to bardzo proste, bo jak już wejdziesz do restauracji, to najprawdopodobniej jesteś głodny. A jak jesteś głodny, to głównie co cię interesuje, to pierwsze strony menu z posiłkami. Więc najpierw je przeglądasz. O, dobra, może tatara. Nie, na tatara to jestem za bardzo głodny. O, to schabowy. O Jezu, schabowy za taką cenę? I myślisz, co by tu zjeść. I w końcu przychodzi kelner. I pyta, czy mogę już prosić zamówienie? Dobra, to, to, to ten schabowy będzie, to ten schabowy. Co zamawiasz dla osoby towarzyszącej? I wtedy kelner zadaje te piękne pytanie. A coś do picia? I ty już w cały stresie, zestresowany całą tą sytuacją. Dobra, to piwo. To niech to piwo, jakie pan poleca, proszę nalać już tam. Już tam trudno. I czy ono kosztuje dwanaście, szesnaście czy dwadzieścia, to już cię to nie interesuje. Po prostu zamawiasz piwo, żeby szybko mieć to z głowy. A knajpa na tym zyskuje, bo praktykują na tobie trik psychologiczny. A jak wziąłeś coś do jedzenia, to najprawdopodobniej weźmiesz coś do picia. A jak w tej knajpie schabowy kosztuje czterdzieści dziewięć złotych, a w tamtej kosztował pięćdziesiąt pięć, to dla ciebie to jest ogromna różnica, pomimo że to tylko sześć złotych. Bo tutaj widzisz czwórkę, a tam widziałeś piątkę. A jak w tej knajpie piwo będzie za osiemnaście, a w tamtej było za dwanaście, to ty tylko widzisz tu jedynkę i tu jedynkę. I tak na tobie zarabiają.